Witam wszystkich twardzieli i ludzi tytanu w Górach Izerskich. Raj dla aktywnych turystów. Na tle tego raju aktywnych turystów, na tle drogi, którą za chwilę ruszę i słońca, które mi świeci prosto w oczy. Może zmienię pozycję. Niech Wam poświeci poranne słoneczko prosto w oczy. Godzina 6:07, więc mam co najmniej 7-minutowe opóźnienie, bo liczę, że trasa może mi zabrać nawet do 3 godzin. A jest kierunkowskaz na Orle, tak, do Orlego będziemy biec. Zrobiłem rozpoznanie trasy na rowerkach razem z moją rodziną i powstał z tego filmik, który jest także już na YouTubie. A dzisiaj biegnę tą trasą, którą wczoraj rozpoznałem. No nie jest to ta sama trasa, którą biegnie półmaraton Piastów, ale będę chciał z niej wyciągnąć 21 km. Wczoraj Endomondo, gubiąc się gdzieś tutaj z GPS-em w lasach, pokazało 19, niecałe i pół kilometra. Mam swoje zdanie. Wczoraj powalczyłem trochę z elektroniką. Zobaczymy, czy postawienie zegarka na nowo coś dało, czy nie. O, jakiś owad duży nad moją głową. Więc zaczynamy, moi mili. Kilka samochodów już na parkingu stoi, więc może ktoś tam już jest na szlaku, bo takich ludzi nie brakuje, którzy są zapaleńcami i wolą z rana to zrobić. Pogoda dzisiaj się zapowiada bardzo dobra, chociaż przychodziły tutaj burze. No wody tutaj jest dosyć, więc będzie błocko w niektórych momentach na pewno. Ale temperatura około 15 na plusie. Do godziny 9 dojdzie do około 20. Ma dzisiaj być maksymalnie 25 w tych okolicach. Więc biegnę i walczę z tematem, o czym zresztą będę Was chciał informować i pewnie jakieś krótkie filmiki z okolicy, którą będę przemierzał, pięknych okolic na pewno będę pragnął Wam pokazać. Jest i pierwszy punkt. Izerskie Garby. Lecimy do chatki górzystów. Przy chatce górzystów wbiegam na żółty szlak, który później w czerwony będzie przechodził. I właśnie przy chatce górzystów mam 5 km w zasadzie cały czas pod górę. Teraz miałem 3 km pod górę, później będzie w dół. Zaraz Wam pokażę mapę. Tutaj jest mapa.
Żeby było wiadomo, którędy biegnę, jakby ktoś chciał kiedyś pobiec tą samą traską. Więc, moi mili, gdzie tu mamy? Tu jest Świeradów, tu jest Haraków, Przełęcz Jakuszycka. Jakuszyce. Tutaj zaczynamy. Tutaj biegniemy do Orle. Orle. Później tutaj do chatki górzystów. Proszę bardzo. Ja podbiegnę tu jeszcze kawałek wyżej, żeby wyciągnąć sobie trasę, bo jak wczoraj mi wyszło 19,5 to tego, a więc później tutaj żółtym. Tu jest cały czas, tu jest bardzo nierówno. Tu dwa razy się z bączkiem wczoraj wywróciłem na rowerze. Dobiegamy do rozstaju dróg. Tu jest jakiś taki punkt widokowy. No i tutaj w dół do rozwidlenia. Górny dukt do Przełęczy Szklarskiej. I tutaj tak, mam zamiar pobiec tutaj do drogi, zawrócić, wbiec z powrotem i jeszcze raz zbiec. Albo wbiegnę tak, wbiegnę i zbiegnę. Bo gdzieś tutaj mam zaparkowany samochód, bo tutaj do działu Izerskiego, Orle. Także tak to wygląda ta moja traska. Biegnę dalej.
Piękna polana. Jest to schronisko górzystów, czy jak ono tam, już zapomniałem. To jest to skrzyżowanie, moi mili, i tam żółtym szlakiem będę biec. A na razie sobie skoczymy jeszcze w górę, bo na razie wybija 9,5 km, więc spokojnie wyciągniemy jeszcze z 500 metrów.
Nie wyjaśniłem, jak to się w ogóle stało, że znalazłem się w tych pięknych okolicznościach przyrody. Nie był to mój pomysł. A w tym miesiącu, w czerwcu, to i góry i Mazury prawie można było powiedzieć. No Mazur nie było, ale było morze. 30 km nad morzem zostawiłem. I tutaj 20 już na rowerku. I dzisiaj kolejne 20. Mam nadzieję, że jeden. Oj, przecieka mi skóra. A muchy, powiem wam, czują mnie bardzo szybko, jak stanę tylko. Pełno tu. Jak tu się znalazłem? Więc znalazłem się dzięki mojemu bratu Jackowi Pączkowi, który mnie zachęca nie tylko do wysiłku fizycznego, ale do
duchowych postępów, do rozwijania się. Także w tą stronę. I za to mu dziękuję. Za to, że tu też jestem, też mu dziękuję. No niestety zalecenia ma takie, żeby jeszcze póki ta pandemia cały czas się jakoś rozwija, nie opuszczać miejsca zamieszkania, nie widywać się z innymi ludźmi, nie narażać się i innych na niepotrzebny kontakt i być może zachorowanie. Rozumiem. O. Także rozumiem i dziękuję. Dlatego nie biegniemy w poniedziałek, jak było zamierzone, tylko biegnę dzisiaj sam w niedzielę. Jaką Jacek podejmie decyzję, czy przyjedzie sam, czy jednak się nie będzie ruszał z miejsca swojego pobytu i będzie ruszał się na miejscu, to już jest jego decyzja. Ja nie chciałem w żaden sposób wpływać, namawiać, bo rozumiem decyzję i jestem jak najbardziej za tą decyzją. Mam nadzieję, że kiedyś uda nam się wspólnie pobiec i nagramy jakiś wspólny film na moim prześmiewczym kanale Power&paker.
Tak jak mówiłem, pobiegłem w górę, dobiegłem do skrzyżowania, w stronę zbiornika przeciwpożarowego.
No stać tu nie można, bo chmara much od razu. Chmara much. No nie dziwię się, bo czuć tego biegacza po 10,5 kilometra. Więc mamy połowę dystansu za sobą. Teraz zbiegamy drogą asfaltową, jak widać, w dół do schroniska, w lewo, troszeczkę w dół. Później bardzo duże nierówności, gdzie trzeba było rower wczoraj prowadzić. Jakieś 500 metrów będzie problematyczne do biegania w zasadzie. Pewnie będzie biegochodem, chudem. No nie, muszę szybciej, bo muchy jednak szybko latają. Także mam nadzieję, że te 21 dzisiaj wyciśniemy z tych nóżek. Na razie kolanko nie odzywa się zbyt mocno, chociaż je czuć. Ale no cóż, kiedyś się może dowiem, czy to przeciążeniówka, czy po prostu taki urok już mojej tej lewej nogi, która od zawsze okazuje się być nierówna. Cała lewa strona do prawej.
Chata górzystów 2-3 km pokazuje. Więc to nie jest 5 km pod górę. Jak mi się wydało, Rozdroże Izerskie 6 km. No nie biegniemy tam. Biegniemy już tutaj na tym rozdrożu w dół, gdzie jest około 5 km. Nie można. I dobrze, że muchy poganiają do roboty. Dobrze, że nie zatrzymywałem się pod górką. Tyle uważam, że nie mamy już wyćwiczone biegi górskie. Że jednak wolno, bo wolno, ale pod górę. Z jakimś tam tempem, jak jest stromo 9 minut na kilometr. Coś koło tego. Dobra, lecę, bo zjedzą mnie. Według mnie to jest oszustwo jedno wielkie. Kilometry tutaj są dłuższe. Jesteśmy w punkcie numer 22. Proszę bardzo. Tutaj jesteśmy. Zaczęliśmy bieg w Jakuszycach. Tędy. Tutaj chatka górzystów. Troszeczkę do góry podbiegliśmy. To trzeba tam kiedyś czerwoną na wysoką kopę przebiec po prostu. I tyle. To cel na kolejną trasę. Może jak tutaj. Tu biegliśmy później schronisko chatka górzystów. Tutaj dobiegliśmy tutaj. Teraz zbiegamy tutaj. Pobiegniemy do samolotu z powrotem i do miejsca parkingowego. No nie wyjdzie chyba pełny półmaraton, ale przejmować się takimi rzeczami ja już nie będę. Nie robię tego tylko dla wyniku, ale też dla pięknych okoliczności przyrody. Ptaszki ćwierkają. Godzina 8:21. Tempo na 17 km zrobiliśmy w niecałe 2 godziny. Więc najgorzej nie jest ze mną w tym bieganiu po górkach. Troszeczkę się nóżki wyrabiają. No zobaczymy, jak będzie dalej. Podoba mi się tutaj, na pewno wrócę, więc polecam wszystkim Góry Izerskie. Piękne torfowiska, piękny las.
Moi mili, autorski półmaraton został jednak osiągnięty. Jakuszyce, Góry Izerskie, Karkonosze. Pięknie. Nie było łatwo, ponieważ niektórzy ludzie, jak przyjeżdżają na wypoczynek, sportowa grupa MTB, już nie pamiętam jak się nazywa i nie chcę pamiętać, przyjechała grupa ludzi, z 20 ludzi i po prostu uważają, że są sami w hotelu i jeszcze po pierwszej w nocy głośno rozrabiali. Tak zwani, jak to nazwała żona jednego z panów, luzują się. Potrzebują nabrać luzu, no. Zakrapiając to bardzo alkoholem, nie mając względu na innych. No niestety, nie dali pospać mi ani mojej rodzinie, więc dzisiaj dlatego też to było na tyle wyzwanie, że tutaj się rozbudowują Jakuszyce. Cała baza tutaj. 21:19 właśnie pokazało Endomondo. Więc jest dobrze i tak, mimo tego, że człowiek nie jest zbytnio, zbytnio wypoczęty, wyspany tak jak trzeba. Nie wiem, w jakim czasie to zrobiłem, poniżej 3 godzin. Zakładałem między 2,5 a 3. Udało się, jest dobrze. Wracam do hotelu zrobić prysznic, bo jak widać przesiąkam ostro na głowie. Trzymajcie się, bądźcie dzielni, jak zresztą zawsze jesteście. Trzymajcie się. Cześć i czołem.